Do naszej kawiarni.
Serwujemy refleksje i pytania.
Odżywcze jak matcha.
I pobudzające jak yerba.
Dzisiaj będzie bardzo ciężki temat.
Myślisz?
Myślę, że to będzie ciężki temat o szczęściu.
Już myślałam, że powiesz o śmierci.
O śmierci będzie następnym razem. Dzisiaj o szczęściu.
No dobrze, to jak z tym szczęściem u ciebie?
A powiem Ci, że mm, tak, tak, że jest to taki temat, który zgłębiam.
Dobrze. <laughs>
Myślę, jak wiele osób z naszego pokolenia, to szczęście jest taką jakąś enigmatyczną zagadką.
Z naszego pokolenia między czterdziestką a pięćdziesiątką, tak? <laughs>
Tak, tak, jesteśmy między czterdziestką a pięćdziesiątką. Nie wstydzimy się tego. Myślę, że wiele osób dorastało w takiej pogoni za szczęściem i szuka tego szczęścia w wielu różnych miejscach, nie zaczynając od siebie. No i potem zatacza takie ogromne koło, gdy już mają wszystko, gdy mają już wiele rzeczy i miejsc odkrytych i zwiedzonych. Stwierdzają, że stara maksyma, że pieniądze szczęścia nie dają, okazuje się być bardzo głęboka i bardzo mądra i
Chociaż ja słyszałam takie dopowiedzenie, że może szczęścia nie dają, ale pozwalają szczęś-, szczęśliwie nie, nie, być wygodnie nieszczęśliwym. <laughs>
wygodnie nieszczęśliwym. No, no możliwe. W każdym razie myślę, że wiele osób prze-, przechodzi taki trend, powrót do tego poszukiwania sensu życia, bo to do tego się sprowadza, jak zaczynamy badać temat i, i to szczęście jednak trzeba w pierwszej kolejności odnaleźć w sobie. No i tutaj wchodzą różne, różne sposoby, metody, recepty, pomoce, książki, lektury. Najważniejszy jest efekt. Nie uważasz, że najważniejsza jest ta nasza konkluzja, czyli żeby znaleźć szczęście?
No właśnie nie wiem, czy szczęście można znaleźć, czy nie jest tak, że ono po prostu sobie tam jest i tylko, tylko czeka. Ja podobnie jak ty miałam takie doświadczenia wcześniej, że, znaczy tak rozumiem z tego, z tej wypowiedzi, że, że podobnie, że najpierw mi dawała kariera na przykład szczęście, tak przynajmniej myślałam. No w sumie tak było, można powiedzieć, że no jakoś tam jakiś czas tam było. Później podróże, później jakieś zakupy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz jestem na takim etapie życia, że to, ta szczęśliwość jest w pewien sposób, można powiedzieć, stałym stanem, ale jak sobie ostatnio zastanawiałam się, dlaczego w sumie, bo nawet jak jestem smutna, to jestem szczęśliwa, jakkolwiek to może dziwnie dla was zabrzmieć, to myślę, że tym szczęściem dla, dla mnie jest osobiście akce-, akceptacja każdego mojego stanu.
Mhm.
Czyli, czy jakby trudno w tym kontekście myśleć, że, że szczęście można znaleźć, tylko po prostu ono gdzieś, o, nie, może to inaczej, że przestałam myśleć tak, że jeżeli coś tam, to będę szczęśliwa, tylko jestem szczęśliwa i.
No i pięknie.
A ty, słuchaczu, gdzie jesteś na drodze do znalezienia swojego szczęścia?